Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym z Państwem się podzielić następnymi praktykami, które otwierają nasze płuca. Średnia pojemność naszych płuc to jest 1200 do 1300 cm3, ale niestety w codziennym swoim życiu, kiedy my oddychamy, używamy góra 300-400 cm3. Dlaczego? Ponieważ nie umiemy otwierać swoje płuca, albo nasze płuca w ogóle się odzwyczaiły. Dlatego podzielę się kilkoma praktykami otwierającymi nasze płuca. Pierwsza praktyka będzie polegać na tym, jak my stoimy w pozycji wyprostowanej, ręce na wysokości naszych barków, to jest pozycja startowa. Robiąc wdech, otwieramy ręce na boki i na wydechu ręce wracają do siebie. Jedna uwaga jak ma być, że te ręce, kiedy idą na boki, to idą tak długo, jak jest nasz wdech. I wracają tyle, ile jest nasz wydech. Żeby nie było tak, ani też nie było tak. Praktyka polega na tym. Powiedzmy, robimy w granicach 10 razy wdech, wydech. Po 10 razach ręce na dół, nogi lekko otwarte na szerokości biodra, ręce obok ciała, zamykamy oczy i zobaczymy, co się dzieje w naszym ciele, jak nasze płuca pracują, jak jest nam lekko w naszym ciele. Dziękuję bardzo.